Jak pójdzie Lambert spod płotu, można tam się dzisiaj nieźle ustawić w pierwszym łuku po wyjściu. Lambo nie najlepszy start, ale wjeżdża na dobrą ścieżkę. Lewandowski lekko go wypchnął. Lewandowski! W momencie, w którym mówiłem dziesięć minut temu, że on nie bardzo spełnia pokładane w nim nadzieje, leży w tej chwili, a właściwie już nie leży, walczy ze sobą trochę Kacper Pludra. Nie będziemy mieli przerwanego biegu. Toruń na dwóch pierwszych pozycjach, Lewandowski przed Lambertem, trzeci jest Frederik Jakobsen. No takiego obrotu spraw to się tutaj nie spodziewaliśmy. Są delikatne dziurki, wyrwy w tym torze. To jest oczywiście tor, tor regulaminowy, super, nie czepiamy się, ale widać tutaj trochę takiego delikatnego krosu i to chyba Lewandowskiemu pasuje. On pędzi po swoją drugą dzisiaj trójkę. Lambert za nim też lubi, jak jest bumpy, jak mówi. I trzeci jest Frederik Jakobsen, drugi potężny cios Apatora Toruń, który to Apator po czterech biegach prowadzi już szesnaście do ośmiu.
Czy znów będziemy czekać wyjątkowo długo? Poszli! Kto najlepiej? Świetnie, pierwsze, czwarte pole. Oskar Paluch zamyka temat. Damian Ratajczak, Zengota, czy Pfeiffer? Tu będzie ciężko, tu będzie ciasno, leci bardzo szeroko Oskar Pfeiffer, wykorzystuje krawężnik Zengota i na jednym łuku mija dwóch rywali, a mówiłem, że w tym sezonie jeszcze w swoim pierwszym wyścigu ligowym nie pokonał obu przeciwników. Teraz jest na to szansa, bo jedzie za plecami Damiana Ratajczaka, a za moment będzie już przed nim, bo szybki jest Zengi, ależ odjechały byki przed gospodarzami, są już dobrych dwadzieścia metrów. Damian Ratajczak i Grzegorz Zengota, za nimi Oskar Pfeiffer i Oskar Paluch. Przeszkadzają sobie dwaj zawodnicy gospodarzy. No i dzięki temu ci, którzy są na prowadzeniu, mogą spokojnie zwiększać ten dystans. Wielki wyścig gości z Leszna. Damian Ratajczak przypominający sobie najlepsze starty i pierwsze trójki w lidze i Grzegorz Zengota na dwóch pierwszych miejscach. Świetna reakcja Jasińskiego, ale dojazd dla Macieja Janowskiego. Leci sobie Kowalski między zawodnikami gorzowskiej Stali. Próbuje jeszcze reagować Szymon Woźniak, ale Kowalski z Maciejem Janowskim na dwóch pierwszych miejscach, obsypany szprycą, fangą mocną. Szymon Woźniak próbuje nawet ruchami ciała ją zrzucić, ale ta sylwetka Którą przybiera, jest naprawdę świetna. Szymon Woźniak show! Połknął Magica, połknął Macieja Janowskiego na olimpijskim, a to nie jest normalne zjawisko. Przed nim Bartłomiej Kowalski, Szymon Woźniak drugi, stawkę zamyka Wiktor Jasiński. Zaczynają ostatnie okrążenie. Czy jeszcze coś wykombinuje Szymon Woźniak? Będzie ciężko też na jednym kole. Kowalski z przodu, Kowalski po trzy punkty, Szymon Woźniak za nim trzeci. Maciej Janowski, który wczoraj tylko Dominikowi Kuperze dał się pokonać, sięgając po złoty kask. Bartłomiej Kowalski, to jest jego dzień, wygrywa drugi wyścig.
Lewandowski, Karczewski, Apelt, Halkiewicz, drugi wyścig już rozpoczęty dobrze z drugiego pola. Karczewski jako cyrkla teraz pojechał młodzieżowiec Włókniarza, tuż za nim zameldował się Halkiewicz. No to byłby cenny skalp dla gospodarzy, gdyby oni w tym wyścigu by wygrali pięć do jednego na pierwszej pozycji. Karczewski tuż za nim Halkiewicz. Kto będzie gonić? Będzie gonić przede wszystkim Krzysztof Lewandowski. Próbuje się odnaleźć na tej środkowej linii jazdy młodzieżowiec Apatora Toruń, ale na razie nie widać, by niwelował dystans do swojego rywala, ależ to byłaby cenna wygrana, no przede wszystkim dla Halkiewicza, bo dla Karczewskiego to żadna nowość zwyciężyć w biegu młodzieżowym, ale taka podwójna wygrana dla tego bardzo młodego zawodnika Halkiewicza. Pokonanie Lewandowskiego to będzie już naprawdę cenna sprawa. Czy on to wytrzyma? Zaczyna się ostatnie okrążenie. Nieznacznie zbliżył się do swojego rywala Krzysztof Lewandowski. Nie można wykluczyć tego, że tutaj jeszcze coś się wydarzy. Spróbował sobie zbudować trochę dłuższą prostą Krzysztof Lewandowski, ale Halkiewicz wszystko kontroluje. Za chwilę przetnie linię mety na drugiej pozycji, a Włókniarz może się cieszyć z podwójnej wygranej w wyścigu młodzieżowym pięć jeden.
Ruszamy, automat długo trzymał Holder, bardzo dobrze Łobodziński wypycha Lindgrena tam, gdzie Lindgren lubi najbardziej, rozpędza się Freddy, ale niezbyt szybko jedzie na razie, bo jesteśmy po równaniu. Wydaje się, że wyrok już zapadł, czekamy na egzekucję. Łobodziński, on chce straszyć jeszcze Jacka Holdera. Freddy oczywiście na swoim kursie, ale zaraz go łyknie Pludra, jak będzie jechał tak bardzo szeroko. Freddy wraca na trzecie miejsce, za szeroko nie można, on się nie chce z tym pogodzić. Targnęło Fryderykiem i spada na miejsce czwarte. To jest jeden z wariantów, o których mówiłem. Tymczasem Łobodziński zaraz się zabierze za Jacka Holdera, ale szybki jest Kacper w tym czternastym wyścigu. Gdyby tylko trener Ślączka wiedział, że ma takiego asa pod ósemką, to dawałby mu więcej szans niż tylko dwie. Holder przed Łobodzińskim i Pludrą tu się już nic nie zmieni, chociaż Holder cały czas musi mieć się na baczności, bo Łobodziński przyklejony do krawężnika straszy i straszy. Ostatecznie Jackie za trzy, zanim para juniorów G K M-u.